Dzień dobry Państwu. Dziś powracamy do sprawy Doliny Trzech Strumieni, czyli tematu rezerwatu bądź obszaru ekologicznego. Na dzień dzisiejszy dokładnie jest to użytek ekologiczny Doliny Trzech Strumieni, Skolwinki, Stołczynki i Żółwinki. Dlaczego do tego tematu wracamy? Jak zapewne Państwo pamiętają, a dla tych, co nie pamiętają, to przypomnimy, miasto planuje wybudowanie na tymże cieku, w tej dolinie, dwóch zbiorników retencyjnych, które z założenia mają gromadzić opady deszczowe i zabezpieczyć osiedle Celulozowa przed zalewaniem. W ostatnich siedmiu latach taka zalanie nastąpiło dwukrotnie. Znaczy dwukrotnie wezbrało potok na tyle, że woda z niego wystąpiła, ale przyczyną tegoż wezbrania i wystąpienia, wylania się potoku na ulicę, problemem okazały się kraty zabezpieczające. Ona miała gdzie popłynąć, miała gdzie ujść, tylko kraty, które zabezpieczają wpłynięcie tego potoku do części, którą jeszcze przed wojną zostały wpuszczone pod osiedle, czyli do kanałów, bo tenże potok przed blokami przy ulicy Celulozowej wpada do kanałów i kanałami płynie na ter-, pod torami, pod ulicą, pod osiedlem, płynie w kierunku papierni i tam z kanału podziemnego przechodzi w kanał naziemny i przez ten kanał przepływa sobie spokojnie do Odry. Tak więc tak to wygląda. Czy w dniu dzisiejszym, na dzień dzisiejszy potrzebujemy tych zbiorników retencyjnych w takiej formie i w takiej postaci, jakie proponuje miasto? Miasto przygotowało projekt i wykonuje go, chciało go wykonywać, nawet nie informując nikogo o tym tak naprawdę, no bo na dobrą sprawę bardzo wąskie grono o tymże projekcie dowiedziało się całkiem przypadkiem i podjęło interwencję. Były to dwa stowa-, trzy stowarzyszenia, które jako poprosiły o dopisanie jako strona społeczna do tegoż projektu, żeby móc patrzeć, obserwować, co tam się dzieje.
No jak się dowiedzieliśmy, zostaliśmy poinformowani również przez te stowarzyszenia o tym, co się planuje tutaj zrobić. Nagraliśmy jeden materiał w miejscu, gdzie jeden ze zbiorników ma powstać, drugi ciut wcześniej, bliżej osiedla. No i właśnie, od przyrodników dowiedzieliśmy się, że są to obszary chronione, że nie powinno to mieć miejsca. Gdy sprawdziliśmy trochę przepisy, jak to wygląda dzisiaj w Polsce, jak się buduje takie zbiorniki, jak się zabezpiecza przed powodzią, okazuje się, że niekoniecznie, zwłaszcza na tego typu ciekach wodnych, jakimi są potoki, a nie rzeki, stawia się betonowe zbiorniki potężne, ingerując mocno w teren, który, jak się okazuje, przeznaczony jest pod rezerwat. I takie plany miasto Szczecin i radni Rady Miasta przyjęli dużo wcześniej. Niezależnie od tego, inny wydział, inni urzędnicy, nie bacząc na to, że jest tam zaplanowany rezerwat i że nie powinno się takich rzeczy, jeżeli planuje się rezerwat, wykonywać w tym miejscu, swoje prace za-, wzięli, wykonali, zaprojektowali dwa duże zbiorniki retencyjne, tysiąc sześćset metrów ma być uregulowanych płytami betonowymi, wykonane kaskady, a w międzyczasie obok potoku przewidziano dwa zbiorniki retencyjne, z czego jeden wielkości, jeżeli ktoś z Państwa jeździ w kierunku Świnoujścia nad morze, to jeden z nich ma mieć wielkość takiego zbiornika, jaki znajduje się na węźle Dąbie. Na odcinku od kilometra sześciuset do trzech i pół kilometra tego długości tego strumienia ten obszar znajduje się w obrębie użytku ekologicznego. I na tym obszarze od kanałów w kierunku Przęsocina, w kierunku Stołczyna, bo te trzy strumienie napływają właśnie z tego obszaru, one spływają aż od ulicy Szosa Polska i płyną w dół w kierunku Skolwina. I to na właśnie długości od kilometra sześciuset do trzech i pół kilometra, licząc od rzeki Odry, planowane jest przedsięwzięcie, o którym mówimy, czyli budowa zbiorników retencyjnych na strumieniu Skolwinka-Żółwinka w rejonie ulicy Celulozowej w Szczecinie. Sam strumień Skolwinka ma długość pięciu, ponad pięciu kilometrów, dokładnie pięć kilometrów i sto metrów. Prowadzą wody opadowe dopływające do niego na zlewni wielkości pięć przecinek dwadzieścia trzy kilometra, głównie po stromych zboczach wzgórz warszawskich. Ostatnio, gdy szedłem tamtędy, jedna z aplikacji wskazała wysokość punktu najwyższego, na który dotarłem, tuż właśnie przy planowanym przedsięwzięciu, to było sto trzydzieści sześć metrów powyżej poziomu morza. Także wzniesienia są spore, dość naprawdę wysokie, strome. Czasami trzeba takie wzgórze od strony potoku obejść dookoła, żeby się na nie wdrapać, bo nie, nie da się w linii prostej ze względu na ur-, stromość urwiska, jakie wyżłobił właśnie potok. Także tereny są dzikie, przepiękne i warto naprawdę tam spacerować. Nie znajdziemy tam ścieżek, żeby było jasne, nie ma ścieżek żadnych, także trzeba się odpowiednio ubrać i przygotować na to, że trzeba będzie iść naprawdę po dzikim lesie naturalnym, ze zwalonymi pniami, których nikt nie uprząta, nikt nie wywozi, zostawione są celowo i specjalnie właśnie, dzięki czemu ten obszar ma taki, a nie inny charakter, dzięki czemu właśnie wytworzył się tam las grądowy, który jest właśnie pod ochroną. I właśnie w tym miejscu, na tych, na tych strumieniach miasto planuje te dwa zbiorniki. Główne cele tego przedsięwzięcia, jak czytamy w karcie informacyjnej, to zabezpieczenie przed powodzią terenów zabudowanych osiedla mieszkaniowego usytuowanego przy ulicy Celulozowej w dzielnicy Skolwin w Szczecinie poprzez budowę dwóch zbiorników retencyjnych. Budowa zbiornika numer jeden górnego o objętości od dwóch przecinek czterech do dwóch przecinek siedmiu tysiąca metrów sześciennych usytuowanego na lewym brzegu strumienia Skolwinka. Budowa zbiornika numer dwa o objętości około jeden przecinek cztery do jeden przecinek sześć tysiąca metrów sześciennych usytuowanego na prawym brzegu strumienia Skolwinka. Odbudowę odcinka Skolwi-, Skolwina o długości zero przecinek trzydzieści dziewięć na długości działki numer trzydzieści poprzez umocnienie koryta w miejscu wystąpienia erozji dennej i brzegowej oraz odbudowę uszkodzonych stopni nacieku. Budowę drogi o nawierzchni tłuczniowej oraz wraz z przepustami drogowymi oraz placami manewrowymi zapewniającymi bezproblemową komunikację do zbiorników. Budowa zbiorników retencyjnych pozwoli zmniejszyć przepływy wezbraniowe w strumieniu w przekroju wlotu do kanału zamkniętego fi jeden metra i uruchomić dzielnicę Skolwin w rejonie ulicy Celulozowej przed wylewami wody ze strumienia na wlocie do kanału zamkniętego i okresowego zalewania najniżej położonych terenów osiedla oraz migracji wód powodziowych w kierunku wschodnim do Doliny Odry, której dno znajduje się na poziomie około pięciu metrów nad poziomem morza.
Tyle wyczytujemy z karty tegoż, tej inwestycji. No dużo, przyznam, niejasności, <laughs> choćby i z tym, że jest mowa o fi jeden metra kanału zamkniętego. Na dzień dzisiejszy to wygląda, że sam, są tam cztery, trzy wpusty, przepraszam, są trzy wpusty. Jeden faktycznie jest duży, jednego fi jeden metr, ale obok są jeszcze dwa wspomagające o mniejszym przekroju i te dwa odprowadzają bokiem. Tak naprawdę potok jest, wody potoku są rozprowadzone jakby dwo, okrężnie wokół właśnie budynków, wokół osiedla Celulozowa. Jeden z kanałów idzie pod ulicą, drugi otacza osiedle z jego północnej strony i, i, i przechodzi pod ulicą i dopiero pod, na drugiej, po drugiej stronie ulicy za kamienicami sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt dwa, tam przed torami wpadają dopiero ponownie w jeden, jedno koryto, jeden kanał i tym jednym kanałem przechodzą dopiero pod torami. Także jest tu pewna nieścisłość już na etapie tejże karty informacyjnej. Co ciekawe, ta karta informacyjna nie zawiera na ca- w całej swojej treści żadnej informacji, że planowany jest tu rezerwat. Chociaż takie dokumenty i uchwały są i one są zapisane w długoletniej prognozie dla miasta Szczecina. Także stworzone są dokumenty, podjęte uchwały, ale pewne rzeczy są utajniane, nie wpisywane tylko po to, żeby móc sobie spokojnie przeprowadzić jakąś budowę, tylko po to, żeby ktoś mógł sobie gdzieś tam coś zainwestować i tak naprawdę nie wiadomo, w jakim celu ta inwestycja ma powstać. No bo jak wspomniałem wcześniej, ostatnie jakiekolwiek zagrożenie powodziowe, czyli czy wystąpienie wód ze strumienia na osiedle, no miało miejsce przynajmniej trzy lata temu. Jeszcze wcześniej w podobnym okresie, w przeciągu siedmiu lat dwukrotnie się zdarzyło, że te strumienie popłynęły nie korytem, nie kanałem, tylko wystąpiły i popłynęły ulicą. Przy czym, jak zaznaczam, przyczyną wystąpienia było to, że wody naniosły gałęzi, naniosły liści. Te liście też nie były wcześniej uprzątywane, zgarniane z tych krat. Stąd woda wystąpiła. Dopóki woda płynęła trochę mniejszym strumieniem, mieszkańcy sobie radzili sami, sprzątając ten teren. Niestety Ten, kto powinien się zaopiekować tym terenem, kto, kto powinien sprawować opiekę nad właśnie Doliną Trzech Strumieni i sprawować opiekę również nad strumieniem samym i tymi wpustami, tej opieki nie robi. Nie czyści tych krat, nie dogląda terenu, nie dba o niego. Jakby dbał na bieżąco, przynajmniej trzy razy w roku ktoś tu zajrzał i przeczyścił te kraty, uprzątnął gałęzie, które mogą popłynąć z samego koryta strumienia, nie dochodziłoby do sytuacji zalewania. Zalanie kończyło się w momencie, kiedy mieszkańcy wezwali straż pożarną i strażakom udało się bosakami wyciągnąć, oczyścić kraty na tyle, że woda popłynęła sobie i w momencie, kiedy woda spłynęła kanałami, nie było już żadnego zagrożenia dla osiedla. Także tak naprawdę największym problemem tutaj występującym jest niezadbanie o, o to, by potok mógł bezpiecznie wpłynąć w te kanały. Czy zbiorniki cokolwiek poprawią? No nie. A ekolodzy w ostatniej rozmowie, przyrodnicy, którzy walczą o zachowanie tego strumienia i doliny w takiej formie, w jakiej ona jest, żeby ta dolina nie została zniszczona, naciskają i mówią, że te zbiorniki tak naprawdę mają mieć inny cel i tego się obawiają.
Tak? I tu jest per analogia, ponieważ na północ od tej doliny, teren na, na południe od Starego Skolwina, tej dawnej wsi, tej obwodniczki średniowiecznej, do Stołczyna jest wszystko pod zamowem.
Mhm. Tak.
Jakby pan wszedł na geoportal, na kataster, to zobaczy, że to wszystko jest podzielone, bo ci wszyscy właściciele gruntów tylko czekają i nóżkami przebierają, żeby to sprzedać i wartość gruntu rolnego im nagle na budowlę, oni się staną bardzo majętnymi ludźmi i chcą to sprzedawać, tak? Nie wiem, kto tam jest, bo pani nie znajdzie informacji, kto jest właścicielem, ja tylko widzę te podziały.
Mhm.
Mnie to przeraża. I to chodzi o to, przecież to jest nachylenie tutaj i tak dalej, żeby przyjm-, jestem przekonana, przyjmować, żeby tu do tej Skolwinki podłączyć się z tymi wodami opadowymi od tych nowych terenów.
Czyli tak naprawdę ściągnie się większą ilość wody i tak naprawdę zwiększymy zagrożenie, nawet patrząc pod kątem
Jest, ale to w ogóle zniszczy tą całą
Tak.
celulozowej.
dolinę, więc o to chodzi.
Poza tym zniszczymy, tak, dokładnie wszystko.
E, I e,
Nie trzeba iść na łatwiznę i zalewać wszystkiego betonem, tym bardziej, że tak naprawdę wprowadzenie to, zabetonowanie tego obszaru, doprowadzenie dróg zniszczy, zniszczy ten krajobraz, nie będzie rezerwatu, nie będziemy mieli pięknego obszaru grądowego, nie będziemy mieli schroniska dla zwierząt naturalnego, czyli lasu, gdzie przebywają sarny, dziki. Ostatnio przywędrowały na krótki czas łosie, które już wróciły sobie z powrotem drogą, którą przybyły, przepłynęły przez Odrę. I, i, i zostawić to miejsce i po, ewentualnie lekko podregulować i dokonać małych nasadzeń i to wystarczy, by zabezpieczyć. Nie trzeba budować potężnych zbiorników.
No i właśnie, ostatnio otrzymaliśmy odpowiedź z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, która, w której czytamy, że po przeanalizowaniu zgromadzonych w sprawie materiałów Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska uznała, że aby rzetelnie ocenić wpływ budowy zbiorników retencyjnych i skutki ingerencji w obszar chroniony, planowanego przedsięwzięcie, planowane przedsięwzięcie wymaga przeprowadzenia oceny oddziaływania na środowisko, czyli pogłębionej analizy opartej o wyniki obserwacji przyrodniczych w zakresie występowania na terenie planowanego przedsięwzięcia i w jego sąsiedztwie chronionych bądź cennych, rzadkich gatunków roślin, siedlisk przyrodniczych i bytujących gatunków fauny, aby między innymi porównywać to, co wynika z waloryzacji przyrodniczej miasta Szczecina, opracowania przyrodniczego przedłożonego wraz z kartą informacyjną przedsięwzięcia z walorami przyrodniczymi występującymi w poszczególnych okresach fenologicznych, narażonymi na ewentualne zniszczenie. W raporcie powinien zostać zbadany wpływ realizacji i eksploatacji na istniejący użytek ekologiczny, jak i proponowane formy ochrony przyrody, rezerwat. Elementem raportu jest także analiza wariantowa, w tym przedstawienie wariantu najkorzystniejszego dla środowiska. Planowane przedsięwzięcie ma na celu zapewnienie bezpieczeństwa przed zalaniem terenu znajdującym się poniżej strumienia. Raport ma wykazać ponad wszelką wątpliwość, czy i na ile realne jest to zagrożenie i czy istnieją jakieś sposoby zastąpienia lub ograniczenia zastosowania rozwiązań o podobnym działaniu, ale mniej ingerujące w przyrodę, na przykład zajmujące mniejszą powierzchnię, ograniczające wycinkę drzew i tym podobne. Pamiętać należy, że w związku ze zmianami klimatu znacząco nasilają się zjawiska pogodowe w postaci chociażby nawalnych deszczów, więc zabezpieczenie ludzi i mienia w miejscach, jakie w latach wcześniejszych nie były znacząco narażone, aktualnie stają się koniecznością. W związku z powyższym tutejszy organ postanowieniem z dnia czternastego października uzgodnił zakres raportu dla planowanego przedsięwzięcia. Czyli, szanowni państwo, miasto Szczecin musi wykonać waloryzację przyrodniczą, musi wykonać raport, a tym samym też musi to również uzgodnić ze stroną społeczną, czyli z mieszkańcami osiedla i z mieszkańcami i, i z organizacjami przyrodniczymi czy stowarzyszeniami, które są dopisane już do, jako strony do tego, które chcą działać w obronie i zachowania tegoż użytku ekologicznego i powstania w tym miejscu rezerwatu. My trzymamy kciuki, liczymy na to, że Wszelkie budowy i wszelkie przedsięwzięcia, jakie miasto chce, będą miały charakter otwarty i oczywisty, że wszyscy będziemy wiedzieli o nich, co nam miasto kombinuje pod naszymi oknami. Także rozbieżności jest dużo, niejasności jeszcze więcej. Celowości na dzień dzisiejszy nie widzimy my, nie, jako nasza redakcja, nie widzimy, nie widzą jej przyrodnicy, nie widzą, nie widzi jej również część mieszkańców ulicy Celulozowej, którzy nam zwrócili również uwagę na to, że nie widzą potrzeby, wystarczy dobrze pomyśleć, zaplanować i przede wszystkim czyścić kratę. Mieszkańcy sami tą kratę czyszczą niejednokrotnie i proszą, żeby właśnie była krata pilnowana, czyszczona i zadbana, to wtedy nie ma problemów z tym, że są zalewani przez potok płynący z gór, bo wzniesienia są naprawdę znaczne i ta woda naprawdę potrafi przybrać, tu się zgadzamy, ale obecna forma, jaka jest, udrożnienia tego, spuszczenia tej wody kanałami jest wystarczająca, tu się nic nie dzieje. Wystarczy, żeby również na terenie papierni zadbano, inwestor, który tam będzie działał, budował, żeby również dopilnował tego, by drożność kanałów została zachowana, by ta woda była odprowadzona, by nie zatkać tych kanałów, bo gdy kanały zostaną zatkane na terenie papierni, to i te zbiorniki, które są budowane tam, na niewiele się zdadzą, bo po prostu woda, nie mając gdzie ujść, wypłynie i zaleje osiedle, część osiedla Skolwin. Dlatego prace powinny być dobrze przemyślane, uzgodnione ze wszystkimi i przede wszystkim dobrze opracowane, a nie tak jak to ma miejsce w tym dokumencie, który powstał i który budzi duże emocje. Do sprawy będziemy wracać, sprawy będziemy na pewno pilnować, bo tereny północy są nam bliskie, nie tylko szczecińskiej, również polickiej północy. Cały czas czekamy na potwierdzenie i spotkanie z burmistrzem Polic, Krystianem Kowalewskim, który na razie ma problem ze znalezieniem czasu, ale też dużo działań jest podejmowanych na terenie Polic, dużo rozmów z wieloma inwestorami, jak również ministerstwami są, jest prowadzonych, także dużo się tam dzieje, ale liczymy, że gdzieś tam w końcu uda się wygospodarować i porozmawiać z burmistrzem Polic. Także szanowni Państwo, oglądajcie Dziennik Północny.